Hej dzieciaki, witajcie na kanale BajkowoTV. Ja jestem Masza i pewnie mnie już dobrze znacie, a dzisiaj pokażę Wam moją super ciuchcię. Ej, naprawdę, jestem malutką dziewczynką, ale mam ciuchcię i uwielbiam nią jeździć. Ciuch, ciuch, Masza Maszynistka. Ej, zobaczcie, tak wygląda moja ciuchcia. Fajowo, prawda? Ma takie zielone wagoniki. Wow, i super duże kółka. A tutaj jest lokomotywa i ma taki duży komin. Spójrzcie, u góry otwiera się daszek i mogę tutaj wsiąść sobie i jechać daleko w świat. Spójrzcie, jak fajnie wyglądam. O, zobaczcie, ruszamy w drogę. Wow, mijamy wielkie drzewo. Może to jakiś stary dąb. I teraz się rozpędzamy. Ojejku, musimy hamować. Spójrzcie na to. Czerwone światło i szlabany są zamknięte. Ojejku, a co tutaj się dzieje? Czy widzicie, żeby ktoś chciał przejść na drugą stronę? O tak, to jest świnka. Jestem świnka, a ja jestem koziołek. I szlaban jest zamknięty, dlatego że chcemy przejść tam do środka pod to wspaniałe, duże drzewo. O, teraz spróbujemy. O, ja też! O, jakie słodkie zwierzaki! Wiecie co? Tak sobie myślę, a może zabiorę ich na małą przejażdżkę? Niech tylko szlabany się otworzą i zaraz się ich o to spytam.
Już?
Ej, chodźmy pod to drzewo. O, będziemy sobie mogli tutaj poleżeć. A ta ciuchcia niech już sobie pojedzie. O, szlabany się otwierają. Mogę zrobić jedno szalone kółeczko i zaraz podjadę do tych zwierzątek. Jedziemy! Ciuch, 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 ciuch! Masza Maszynistka! Ciuch, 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 ciuch! I zatrzymujemy się obok zwierzątek. O, chyba wysiądę i pójdę się zapytać, czy mają ochotę na małą przejażdżkę. Ej, koziołku, zobacz! Ta mała dziewczynka z tej ciuchci wysiadła i się do nas zbliża. Ciekawe, czego od nas chce. Dzień dobry, kochane zwierzaczki. Ja jestem Masza i dzisiaj jestem maszynistką. Ten pociąg to właśnie należy do mnie. Ojej, pani Maszo, wow, ale fajnie jest mieć taką ciuchcię, bo my, zwierzaki, to nie jeździmy koleją, ale z chęcią byśmy się wybrali na taką wycieczkę.
O, kochani, to się świetnie składa, bo ja właśnie przychodzę z tej okazji. Chciałabym Was zabrać na małą wycieczkę. Zrobimy sobie tutaj kilka okrążeń. Ojej, wycieczka wycieczką, ale czy to jest bezpieczne? Nic nam się nie stanie? Żadne niebezpieczeństwo nie czyha na torach? Oj, głuptasie, no daj spokój. Na pewno nic nam nie będzie. Poza tym moja lokomotywa jest taka mocna i silna i jak będzie jakaś przeszkoda, to na pewno sobie z nią poradzi. Zobaczcie, zwierzaczki, tutaj z przodu właśnie ma taki metalowy, duży spychacz i wszystkie przeszkody pokona. No dobra, Masza, bo wiesz, czasami jakieś drzewo spadnie na tory albo jakieś śmieci zalegają, no i wtedy jest duży problem. Ej, świnko, ty to masz wyobraźnię. Ja to już nie mogę się doczekać, kiedy wsiądziemy tam do tyłu, do tego wagoniku i będziemy mogli przez okna oglądać cały świat. Okej, kochani, no niczego się nie bójcie. Otworzę wam teraz wagonik i wsiadajcie, rozgośćcie się tam, a za chwilę ruszymy w podróż. Kochani, wsiadajcie. Pierwsza świnka. O, usiądzie zaraz obok okna. A teraz koziołek. Zamknę dach, żeby nic złego się nie stało. A teraz Masza Maszynistka, gotowa do drogi. Ciuch, ciuch, ruszamy. O, zajmuje swoje miejsce i możemy ruszać. O, czy to tutaj są te tory? Tak, dobrze trafiłem. Na pewno pidżamersi się tutaj nie zjawią. A ja od zawsze marzyłem o takiej ciuchci. Tak, zawsze chciałem mieć taką. A tutaj jakaś mała dziewczynka nią kieruje. O nie, kilka psot sprawi, że na pewno ją zaraz porzuci. To może na początek obniżę ten szlaban. Ciuch, jedziemy! O, nie bójcie się, Masza Maszynistka da radę. Ojej, szlaban zamknięty? A co to takiego się stało? Hej, zwierzaczki, nie bójcie się, to tylko szlaban. Tylko wiecie co? Minęło już kilkanaście minut, a on jest cały czas zamknięty. Może się popsuł? Pójdę to sprawdzić, a wy sobie tam siedźcie. Ojejku, wygląda na to, że ten szlaban jest popsuty. Przecież tutaj nie ma innych zwierzątek, które by chciały przejść na drugą stronę. Oj, spróbuję go podnieść, bo będziemy tutaj stali całe godziny. Dobra, to podnoszę szlaban i możemy ruszać i robić drugie okrążenie.
Ciuch, ciuch, Masza rusza ze swoimi zwierzakami. No nie, mała dziewczynka dała radę podnieść szlaban. Wow, to się rzadko zdarza. No, ale myślę, że jak zrzucę wielkie drzewo na tory, to na pewno nie da rady, a ja wtedy przejmę ten pociąg. Okej, to jest to wielkie drzewo. Troszeczkę je na dole spiłowałem. O, muszę się śpieszyć, tak, bo ciuchcia się zbliża. Zrzucam drzewo. Teraz na pewno tędy nie przejedzie. Ciuch, ciuch, Masza się zbliża. Ojej, hamulec! Ojejku, co tutaj się stało? Ej, zwierzaki, chyba musicie na chwilę wysiąść, bo mamy mały problem, a ja sama sobie nie poradzę. Ojejku, Masza, co się stało? Ciuchcia się popsuła, prawda? I koniec naszej wycieczki. Łe, ale szkoda. Ojejku, wiesz, dziwne, koziołku, bo na torach leży to wielkie drzewo. Nie mam pojęcia, jak tam się znalazło, ale na pewno razem damy radę. I co? Mówiłem, że drzewo będzie leżało na torach. Ojejku, to chyba jest niebezpieczne. Może spróbuj wsiąść do ciuchci, my troszeczkę popchniemy to drzewo, a ty ruszysz ciuchcią. Okej, to ja wsiadam, a wy spróbujcie troszeczkę przesunąć to drzewko. Ej, świnko, no dalej, damy radę. Zobacz, jak mocno mi się udało. No już, już, koziołku, no daj spokój. Patrz, ale my jesteśmy silni. O, teraz chyba Masza da radę przejechać. Ciuch, ciuch, teraz robię drogę. O, jest, udało się. Kochani, wsiadajcie, robimy trzecie, ostatnie kółko. Nie, niemożliwe. Oni przepchnęli drzewo. O Boże, a tyle się męczyłem, żeby je tutaj zrzucić. Okej, no to zostały mi teraz takie trzy beczki. Temu na pewno nie dadzą rady. Okej, ustawię te trzy beczki na torach, ale one są ciężkie i teraz nie dadzą rady. No to je układam. Fioletową położę, tutaj niebieska i jeszcze może tutaj zielona. Ale zrobiona przeszkoda. Ciuch, ciuch, Masza nadjeżdża. Ojejku, hamulec, hamulec! Ojejku, co to za przeszkody są tutaj na torach? Skąd one się tutaj wzięły? Nie no, ja już wysiadam. Nigdy więcej nie wsiądę do tego pociągu. O matko, najpierw szlabany, później drzewo, a teraz te beczki. I to w dodatku nie ma szans, żeby je przesunąć. One są za ciężkie. Ej, świnko, no spokojnie, nic się złego nie dzieje, ale faktycznie nie damy rady tym beczkom. Może pomogą nam pidżamersi. O tak, pidżamersi, pomóżcie nam, pomóżcie!
Halo, czy ktoś wzywał trójkę pidżamersów? Już jesteśmy! No już, Masza, co się dzieje? Opowiedz nam, jak możemy ci pomóc. Spójrzcie, kochani, no bo te beczki leżą tutaj na torach i nie możemy jeździć naszą ciuchcią. Wy z super siłą, super wzrokiem i super inteligencją na pewno sobie poradzicie. Proszę, pomóżcie nam. No okej, Masza, na pewno damy radę. To ja najpierw przepchnę tę niebieską, o tam daleko, żeby już nam nie przeszkadzała. A poza tym wyczuwam, że to jest sprawka Romeo. On od dawna mówił, że chciałby mieć taką ciuchcię jak ty. Ej, Konor, no za chwilę się zastanowimy, czyja to jest sprawka, a ja teraz zabiorę tą fioletową. O, udało się, ale faktycznie była ciężka. Na koniec ja, Sowella, zabierze tę zieloną beczkę. I tory są już odblokowane. No nie, pidżamersi się tutaj zjawili. I nici z mojego planu. A tak bardzo już chciałem mieć tą ciuchcię tylko dla siebie. No, Masza, widzisz, zadanie już wykonane. Możesz spokojnie jeździć swoją ciuchcią. A ja... O tak, widzę. Odsuń się, Masza. To jest niebezpieczne. Tam obok beczek chowa się Romeo. Zaraz go złapiemy. O nie, nigdy w życiu. Nikt mnie nie złapie. Uciekam stąd. No widzisz? Ojejku, znowu nam uciekł. Ale my mamy pecha. No, ale dobrze, że wszystko się tak skończyło. Masza odzyskała swoją ciuchcię, no i przejezdne tory, a my możemy spokojnie wracać do domu.